To jest pierwsza rzecz, a później...
Jest wzruszenie.
Tak, no, to jest coś pięknego. Wiadomo, że praca, ale to, co się dzieje potem, to jest coś pięknego. I to, co się dzisiaj wydarzyło, no to jest nie do opisania. Zawsze chciałem stanąć na tej scenie i to się spełniło, ale że wygrać, no to...
Proszę opowiedzieć o swojej piosence, która została nagrodzona.
Znaczy, ta piosenka jest o życiu. O życiu, nie wiem, można to powiedzieć dwojako, bo to może być piosenka o życiu, a również może być piosenka o związkach, bo w związkach też mamy burze, w rodzinie też czasami są burze, więc ja sobie zawsze to tak tłumaczę. No,
Jest piosenka o trudach, o tym, że nie zawsze jest też ten ktoś, kto pomaga, ale mimo to trzeba tę siłę znaleźć, tak? To jest piosenka też o tobie?
To może po części może tak, ale nie mówmy, że to jest piosenka o mnie, bo to jest piosenka o życiu, po prostu, naszym życiu.